Ezo Porada Dnia w Pigułce na poniedziałek, szóstego grudnia. Życzę Ci, aby Mikołaj obdarował Cię samymi cudownymi prezentami. Bez względu, czy to będą prezenty namacalne, czy też pozytywne zbiegi okoliczności. Miej oczy szeroko otwarte, bo los jest dzisiaj bardzo łaskawy i dobroduszny. Wskaże Ci nową drogę lub podpowie, w jakiej dziedzinie posiadasz potencjał. Zatem działaj, bo masz w sobie tę moc i siłę przebicia. Tak, Ty również. Nawet gdy wątpisz w siebie, to wszechświat Cię wesprze i wie, że na pewno dasz radę. Pod względem numerologicznym ym, będzie się tutaj manifestował słomiany zapał, więc zadbaj, by nie zmarnować energii dzisiejszego dnia i wdrażaj plany w życie. Tą wskazówkę mówię w szczególności do osób, które posiadają w swoim pentagramie urodzeniowym trójkę bądź szóstkę, bez względu na jakiej tam pozycji ona się znajduje. Poza tym warto dzisiaj bombardować swoją podświadomość planami i celami. Propo-, proponuję zatem popracować z zeszytem marzeń. Dzisiejsze zakupy będą strzałem w dziesiątkę, okażą się nie tylko potrzebne, praktyczne, ale i rzeczywiście będą Ci służyć przez wiele lat. W zdrowiu uwaga na hormony oraz wszelkie swoje uzależnienia. Osłabione będą naczynia krwionośne, tendencja do wyprysków, grzybic i przeziębień się pojawi. Natomiast osoby z depresją dziś i jutro będą ją niestety mocniej odczuwać. Król kielichowy jako karta dnia przypomina, że Twoje marzenia ziszczą się pod warunkiem, że zaczniesz działać. Pokaż innym osobom, jak bardzo ich cenisz i szanujesz. Możliwe, że spotkasz dziś mężczyznę, który odegra znaczącą rolę w Twoim życiu. Zatem niech się zadzieje wszystko to, co pozytywne dla Ciebie. Życzę Ci cudownego, uśmiechniętego poniedziałku. Magicznie pozdrawiam, terapeutka Reiki oraz astronumerolog Ewa H L. Do jutra. Pa, pa!